Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z miksem zdrapek za trzydzieści złotych i mam tutaj pięć zdrapek za dwa złote, pensja, super siódemka, kasa wpada. Dwie zdrapki są za pięć, to jest pisanka oraz super linie i jedna zdrapka za dziesięć, bajeczna kasa. Dobrze, zaczynam od maluchów, tradycyjnie. Nic tu nie będę zmieniać. Pensyjka. Warstwa przywarła. Szukam trzy oraz dwanaście. Tu mam pensję, jeszcze jedna by się przydała. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, trzynaście, osiem i trzy i jest tutaj wygrana w postaci dwóch złotych. Czy mamy tutaj kod kreskowy? Chyba nie ma. To musi być taki. A to sobie później poszukam. Druga pensyjka. Szukam dwadzieścia trzy i dwadzieścia dziewięć. Tu jest dziewiętnaście, pensja, dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery i dwadzieścia siedem. Ta zdrapeczka jest pusta. Kasa wpada. Tutaj szukam pliku lub port... Nie, to jest jakiś safe chyba. A jest jabłko, jest plik. Truskawka, pierścionek, winogrona, podkowa, cytryna, pomarańcza, plik i ananas. I tu będzie kod kreskowy.
Ok. Czyli druga zdrapka wygrana z małych. Druga kasa wpada. Tak samo jabłko na początku, korona, gwiazda, arbuz, winogrona, banan, serce, jak dzwon, pomarańcze i cytryna. Ta jest zdrapeczka pusta. I ostatnia za zdrapka z, z tych za dwa złote. Siódemka, szukam siódemeczki. cztery, trzy, pięć, dziewięć, osiem, dwa oraz sześć. Zdrapka jest pusta. No to teraz pisanka. Święta tuż, tuż. Dokładnie w przyszły weekend. Czyli tuż, tuż można powiedzieć, bo czas szybko leci, wiadomo. Będziemy malować jajka i szukam tutaj trzech takich samych symboli. No właśnie, ja mówię trzech, a są dwa. Tu są po trzy, więc jak już nie ma drugiego, to i więcej nie będzie. Wiśnie, baranek, kaczuszka, kurczaczek. <laughs> Wygląda jak kaczuszka. Yy, koniczyna, drzewo, perła, liść, wiśnie, zajączek, zajączek. I ostatnia linia została. Wiśnie, jabłko i baba. Ale zjadłabym babkę. Dobra, zdrapka pusta. Ok, zostały mi dwie zdrapki. Bajeczna kasa i super linia. No to chyba super linię wezmę na koniec. A teraz bajeczna kasa. Szukam trzydzieści jeden, jedenaście, dwa, dwadzieścia sześć oraz trzynaście.
Mam dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, siedem, czterdzieści, piętnaście, trzydzieści siedem, trzy, czternaście, trzydzieści osiem, jeden, pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, szesnaście i dziewięć. Zdrapka niestety pusta. Hip. Nie, sorry, to jest jedynka. H P. I ostatnia zdrapeczka. Super linia. Fajnie by było coś wydrapać, bo na razie mam siedem złotych, a wkład trzydzieści. Dobrze, szukam tutaj sobie piłki, ale piłki nie widzę. Rolki, balony, biedronka. Oj, tęczy i, tęcza i lody. Tęcza, lody, moneta i krab. Obok siebie występują. Klapki i serce. Klapki są.
Podkowa i słońce. Słońce, podkowa i podkowa. Rower i czapka. Moneta była. Kwiatek i kość. Motyl był? Nie. Kwiatek i kość. Kości. Kwiatek. Wiatrak i popcorn. O, kości są jeszcze. I tu jest popcorn. Popcorn. Wiatrak. Popcorn. To jest yy, dzwonek i diament. I tu jest diament, i tu jeszcze księżyc i leżak. Leżak jest, ale niestety motylka nie ma. Leżak, diament był. I chyba zdrapka będzie pusta. A szkoda. L R N. Okularków nie ma. Korony nie ma, klucza nie ma, słonia nie ma, okulary, motyla też nie ma, klapki były chyba. Były klapki, ale nie ma łodzi, okulary, słoń, słoń, korona, łódź, korona i korona. Niestety. Oczywiście jak Zwykle dużo pustych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, aż sześć zdrapek pustych. No niestety taka jest rzeczywistość w lotto. Lotto, no prosimy Cię, no już w imieniu innych też proszę, żeby dodać więcej zdrapek, które wygrywają. Dzisiaj u mnie wygrywają dwie zdrapki, dwie najmniejsze. Ta mi przynosi dwa złote i tutaj wydrapałam pięć złotych pod symbolem pliku, co daje łączną wygraną siedem złotych, ale niestety wkład trzydzieści, czyli minus duży dwadzieścia siedem. Apel do Lotto, aby wypuściło więcej <laughs> zdrapek wygrywających. No chyba, że ja mam takiego pecha, ale nie wiem. Szczerze mówiąc, nie za bardzo oglądałam inne kanały, więc nie wiem jak tam, ale wydaje mi się, że jakaś by nagroda mi <laughs> wyrzuciła się w oko, oczy. Dobrze, kochani, zapraszam Was do komentarzy, subskrypcji i lajków. I już do następnego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Pa!